Więc pomyślałam sobie, że bez względu na to, ile mamy lat i bez względu na to, co dzisiaj robimy, możemy wszyscy żyć w wolnej Polsce. I to jest najlepszy dowód na to, że każdy z nas jest uprawniony do tego, by dzisiaj tu być i tego, by świętować, bo to święto absolutnie niezwykłe, trzydziesta piąta rocznica podpisania porozumień sierpniowych, świętowana także w naszym regionie i w związku z tym spotykamy się tutaj dzisiaj i słuchać będziemy tych niepokornych pieśni. Jedne były mniej, inne bardziej niepokorne, ale z całą pewnością będą nam przypominać o tamtym czasie i o tamtych wydarzeniach, które dzisiaj będziemy także wspominać. Witam Państwa bardzo gorąco w imieniu gospodarza tego naszego dzisiejszego spotkania, marszałka województwa kujawsko-pomorskiego, pana Piotra Całbeckiego, który oczywiście jest również z nami. Witamy, panie marszałku, bardzo, bardzo gorąco.
Jesteśmy współgospodarzami. To wspólne z Solidarnością regionu toruńsko-włocławskiego i bydgoskiego i Urzędu Marszałkowskiego obchody już w tym roku trzydziestej piątej rocznicy powstania Solidarności. Spotykamy się z Państwem, jak co roku, tu w tym pięknym zakątku Torunia, aby nie tylko posłuchać nowych interpretacji i nagrodzić najlepsze pieśni niepokornych, piosenek niepokornych z dawnej epoki. Mam nadzieję, że w tym roku równie wysoki będziemy mieli poziom właśnie tych zmagań, konkursu, a że nagrody chyba były wyższe, są wyższe w tym roku jak w zeszłym. Myślę, że i uczestników, i jakość i tych wykonań, interpretacji będzie jeszcze wyższa niż w latach ubiegłych. To tak dla nowego pokolenia, ale najważniejsze podczas dzisiejszego spotkania to to, że będziemy mogli uhonorować aż czterdzieści pięć kolejnych osób medalem Marszałka Województwa na rzecz działań, działań na rzecz demokracji i wolności, które, które to osoby dołączą już do bardzo długiej listy, przeszło siedmiuset osób, które dzięki kapitule, która naprawdę ciężko pracuje, aby odkryć i wskazać te osoby do tego wyróżnienia, dziś będziemy mogli gościć i oklaskiwać, bo tak naprawdę jest to hołd właśnie tym, którzy w latach osiemdziesiątych, często narażając się na wielkie niedogodności, wielkie krzywdy,
Panie Marszałku Województwa, Panie Marszałku Senatu, wszyscy zebrani dostojni goście, wszyscy obecni. Pieśń, poezja zawsze była tym nośnikiem najwyższych ideałów i wartości. I w roku osiemdziesiątym wraz z powstaniem Solidarności powstała pieśń niepokorna, powstała poezja, która w wielu trudnych momentach pozwalała przetrwać. Jednym z takich momentów był na pewno stan wojenny, ale te idee wolności, Ta wiara w zwycięstwo została w najczarniejszych chwilach przechowana w pieśni. Ci, którzy śpiewali, wtedy byli bohaterami. Byli bohaterami i również takimi nośnikami dla tych, którzy mieli trudno i ciężko, właśnie w więzieniu, w odosobnieniu, a może dla tych, którzy też przez chwilę wątpili. Ta wiara w to, że Solidarność ma rację, wiara w to, że pragnienie wolności jest najwyższym pragnieniem, została zachowana. Została zachowana i dzisiaj będziemy słuchać utworów, w których autorzy bardzo mocno wierzyli.
Myślę, że kiedy rodziła się Solidarność, rodziła się również właśnie ta pieśń niepokorna i dlatego ten festiwal pięknie wpisuje się w tradycję trzydziestopięciolecia historii naszego związku. Należy tutaj wyraźnie podkreślić, że tak jak niepokorna była ta pieśń początków Solidarności, jak i stanu wojennego, tak mi się wydaje w swoich działaniach w całym tym trzydziestopięcioleciu niepokorny jest również Związek Zawodowy Solidarność, ponieważ reaguje tylko wtedy, kiedy uważa, że ta sprawiedliwość społeczna jest zagrożona.
Pan Dariusz Grzegorz Czerniejewski. Medal odbierze Miłosz Dokurno. Pani Katarzyna Dumanowska. Medal w imieniu laureatki odbierze Janusz Małecki.
Szanowni Państwo, zakończyliśmy ceremonię wręczenia medali Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Wczoraj tutaj na tej scenie, być może niektórzy z Państwa mieli okazję to obserwować, odbywały się te festiwalowe emocje, konkursowe emocje związane właśnie z konkursem pieśni niepokornej. Za chwilę będziemy mieli okazję zresztą raz jeszcze oklaskiwać i wysłuchać laureatów tego konkursu.
Zbyt często mnie pytają ludzie, co śpiewam i gram. Jaki naprawdę jest mój kraj, ja nie wiem, nie wiem sam, bo co odpowiedzieć przy tych gramach stu, gdy z wódką się miesza tylko gorycz słów. Nie pan i nie ułan, inny mam dziś fart. Tu Peweks wytworny, tu obskurny bar i szare ulice, tam gdzie miał być raj, i gruszki na wierzbach, i to jest mój kraj. Tu jedni mają grosz powszedni, a drudzy pełny miech. Tu mądrych orzą, głupich sieją, a trzecim z tego śmiech. Pijaczki, prostaczki mają wszystko gdzieś, a ci, co przegrali, piją, by się wznieść. Tu wielki złodziej, eks-dobrodziej spokojnie może tyć. I są uczciwi, żywi, choć tak ciężko jest im żyć. I dziwki jak śliwki, że tylko płacić i rwać. I panny pokrzywki, że aż strach z nimi spać. Tu święte krowy jeżdżą w nowych Mercedesach Benz. Tramwaje Mają ci, co wstają do pracy, piąta pięć i szaletów smród. Czy grudzień to, czy maj, i zapach maciejki, i to jest mój kraj. Mężczyźni godnie noszą spodnie, bo na to ich jeszcze stać. Ci mają gorzej, co w honorze postanowili trwać. Kobiety niestety, praca, dom i sklep, by trochę wędzonki dzieciom dać na chleb. Poetom bywa czasem dobrze, choć częściej bywa źle. Więc jaki jest, ja nie wiem, po prostu myślę, że dla uczciwych to piekło, dla cwaniaków raj, dla głupich głupota, dla mnie to mój kraj.
Nagroda dla Pauliny Brzozowskiej za zajęcie drugiego miejsca i czek na dwa tysiące złotych. Paulino, zapraszamy do nas bardzo gorąco. Paulina wyśpiewała sobie tę pieśń, wyśpiewała sobie tę nagrodę, śpiewając pieśń Nie mogę spać Jacka Kaczmarskiego i zaraz Państwo także w wykonaniu Pauliny będą mieli okazję raz jeszcze tej właśnie piosenki wysłuchać.
Wieczór każdy spędza jak chce. Ten się modli, ten śpiewa, ci grają. Ktoś cytrynę skradzioną zsiał, ktoś kobietę prowadzi do raju, ktoś karmi psa. A ja, choć wiem, że rano muszę wstać, nie mogę spać, nie mogę spać, nie mogę spać. Noc każdemu przynosi sen, temu koszmar, a temu marzenie. Komuś niebyt leży jak pień, ale niebyt to też upojenie, więc dobrze mu. A mnie, choć wiem, że rano muszę Wstać, nie dane spać, nie dane spać, nie dane spać. Słyszę wszystko, co tylko noc zna. Krok złodzieja, szepty spiskowców, jęk skazańca, mlaskanie psa i to, co noc mówią obcy, więc wchłaniam to, co noc, bo właśnie po to, żeby wstać, nie wolno spać, nie wolno spać. Nie wolno spać.
A przed nami, szanowni państwo, laureatka pierwszego miejsca, bo jak się okazuje, w konkursie piosenki tej pieśni niepokornej pojawiają się także kompozycje kompletnie nieznane, bo to kompozycje samych autorów i taka też kompozycja pojawiła się właśnie w przypadku tego pierwszego miejsca. Julita Zielińska wywalczyła sobie pierwszą nagrodę, otrzyma zatem czek na pięć tysięcy złotych, a wywalczyła tę nagrodę autorską piosenką, piosenką, którą za chwilę Państwo usłyszą, a która nosi tytuł Daleko.
Julita Zielińska, proszę Państwa, przyjechała z Lęborka i to właśnie e, jest dowód na to, że nie tylko z województwa kujawsko-pomorskiego uczestnicy w tym roku prezentowali się Państwu podczas tych konkursowych zmagań. Jeśli Julita jest gotowa, mam nadzieję, że jest, to zapraszam Państwa bardzo gorąco. Julita Zielińska, laureatka pierwszej nagrody konkursu Pieśni Niepokornej z autorską piosenką o tytule Daleko.
Gąbka bez wody, cień bez światła, zmęczone głowy, przepełnione miasta, ciągłe powody do decyzji wielu, lecz unieśmy głowy, mój przyjacielu. Daleko, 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 człowieku, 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 do świata z dobrymi tylko dniami, z lekkimi u nóg łańcuchami, pełne trzeźwości myśli nieskromne. Potem ton sprzeciwu tłucze się po ścianach, po ścianach. Słyszę tylko, nie ma czasu na przyjemności, lecz grunt to nie pozbawiać siebie wolności. Oh, oh. Daleko, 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 człowieku, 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 do świata z dobrymi tylko dniami, z lekkimi u nóg łańcuchami. Daleko, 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 człowieku, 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 do świata z dobrymi tylko dniami, z lekkimi u nóg łańcuchami. Daleko, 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 człowieku, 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 Do świata, do świata, do świata. Mm, z dobrymi tylko dniami, z wysoko podniesionymi głowami, z lekkimi u nóg łańcuchami. What a day, what a day, da da day, da da day, da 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 day.
Julita Zielińska, laureatka pierwszego miejsca konkursu Pieśni Niepokornej, która wyśpiewała sobie tę właśnie nagrodę autorską piosenką. Myślę, że nie mają Państwo po wysłuchaniu tych wszystkich trzech pierwszych miejsc żadnych wątpliwości.
I zacznę od ballady. Od tamtego cytatu, od tamtej piosenki zaczęło się zresztą moje e, śpiewanie, pasmo sukcesów oczywiście i kariera. A teraz e, a, zaśpiewam parę piosenek, może mniej znanych, ale zacznę od takiej, która e, szczególnie jest dla mnie e, przychylna, ponieważ dostała nagrodę na przeglądzie piosenki prawdziwej w Hali Oliwii w osiemdziesiątym pierwszym roku, Zakazane piosenki. Kiedym stawił się u nieba wrót, przed Najwyższym się skłonić kazali. Pan zapytał mnie, jakem swe życie wiódł. Jak to jak? Budowałem socjalizm. Na to rzecze Pan, cóż w tym za treść? Synu jaśniej mówi, drżę z ciekawości. Budowałem świat, jak głosi wieść, dobrobytu i sprawiedliwości. Miałeś szczęście więc, powiada Pan, że poznałeś go, żeś życia w nim zaznał. Bo ja taki świat bez nędzy i zła próbowałem sam stworzyć od dawna. Nie udało się. Ty zatem mów, cóżeś zdziałał tam w tym świecie jak w niebie.
Ileż dobrych to uczynków i słów wzbogaciło twe życie i ciebie. Nie trwoniłeś lat na pewno, więc żyłeś mądrzej wśród szczęśliwszych ludzi. Życiem godnym, prawdziwym, co sens. Wierzę z wiary, że nie próżno się trudzić. To wspaniałe tak, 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 przeżyć swe dni. Pan raduje się, więc przerywam od razu. Budowaliśmy, budowaliśmy, na nic więcej nie było już czasu. Budowaliśmy, budowaliśmy, na nic więcej nie było już czasu.
Szanowni Państwo, niezwykła artystka, wokalistka, ta, która będzie dzisiaj rozbudzać Państwa emocje absolutnie do czerwoności. Natalia Niemen.
Hmm. I chętnie bym zadedykowała ten wiersz yy, osobom rządzącym naszym krajem. Proszę bardzo, jestem już gotowa.
My z przodków naszych, począwszy od Kaina, niewinnym ptakom udowadniamy winy. W potrzasku rdzawej, mechanicznej szczęce trzepocą skrzydła, chowając w męce. My z przodków naszych, począwszy od Kaina, wykwintne gesty, uczone miny, patrzymy czujni, wzajemnie nad lubieżni.
Kto z nas następny wypadnie z toru bieżni? O! A ci konferenci do sądu dają rtęci, trują, dławią, psują, prawią, niszczą podgliszcza, przeciągają do życia. My z przodków naszych, począwszy od Kaina, być zawsze ponad, zabłysnąć na wyżynach. Spienione tempo, rywalizacja broni, na rzecz spokoju i na ironię. A, a my z przodków naszych, począwszy od Kaina, od bratu zabójcy, z ojca i syna, przemocy akty i najeżone grzbiety, korzystne pakty, fortuny i kobiety. O! A ci konkurenci pobiją się z niechęci, dotrują się, udławią, popsują, naprawią, zniszczą na zgliszcza, ustawią swe bożyszcza. Piotr Baron! My z przodków naszych, począwszy od Kaina, skąpane słowa w potokach śliny, mutualizmy i superwizje, dyplomatyczne hipokryzje. My, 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 my z przodków naszych, począwszy od Kaina, historii koniec zostaje na margines.
Totalnej klęski przodkowie nie doznali, a my w samobójstwie będziemy doskonali. Agenci konkurenci do słów dodają chęci, otrują, udławią, popsują. Agenci konkurenci pobiją się z niechęci, otrują się, udławią, popsują, nie naprawią, zniszczą, a zniszczą, zwalą się pod Piotr Baron i Adam Szewczyk wspaniale sobie porozmawiali instrumentalnie. Dziękujemy.